Skóra sucha, wrażliwa, atopowa, a do tego skłonna do alergii. Latem takie cery mają pod górkę, ale mamy dla Was świetne rozwiązania.
Dokładnie. Sprawdźmy, które produkty pomogą pielęgnować i ochronić tak wymagającą skórę.
Nie zapomnij zaobserwować naszego profilu, aby poznać wszystkie bestsellery pielęgnacyjne. To regenerujący koncentrat, który działa niczym koktajl witamin A i E, wspierając naturalne procesy odbudowy skóry. Ma w sobie aż 30% skwalanu, naturalnego składnika, który nawilża, wygładza i wzmacnia barierę lipidową, chroniąc skórę przed utratą wilgoci i czynnikami zewnętrznymi. Idealny dla skóry alergicznej i nadwrażliwej. Ten lekki krem żel to prawdziwy ratunek dla suchej i odwodnionej skóry, nawet podczas upałów. Dzięki unikalnemu kompleksowi kwasu hialuronowego o różnych wielkościach cząsteczek nawilża głęboko i na długo, aż do 48 godzin. Jednocześnie wzmacnia naturalną barierę ochronną skóry, zapobiegając jej przesuszeniu, a lekka formuła nie obciąża cery. Twoja skóra jest atopowa, z egzemą czy alergią? W takich chwilach najlepiej sięgnąć po ultrakojący krem o wyjątkowej formule z kompleksami łagodzącymi, które przynoszą natychmiastową ulgę. Działa przeciwzapalnie, redukuje świąd i napięcie skóry, a jednocześnie wspomaga odbudowę mikrouszkodzeń naskórka i dba o mikrobiom. Można go stosować nawet na powieki i u dzieci już od pierwszych dni życia.
Pielęgnacja skóry wrażliwej i atopowej wymaga delikatności, ale też skuteczności. Te produkty naprawdę robią różnicę.
A Ty, jak dbasz o swoją wymagającą cerę? Daj znać w komentarzu.